Teraz! Tak jest, gotów! Ognia! Leci! To straszne. Są tam. Aresztować buntowników. Nie musiał pan używać działa poruczniku. Mamy już trzy działa. Armia jest niezwyciężona. Zorro. Riko. To buntownicy, którzy chcą zniszczyć miasto i wprowadzić chaos. Ukażemy spiskowców. Jutro rano zostaną straceni. To straszne, Diego. Okropne. Wszystko przez te olbrzymie działa. Mam nadzieję, że Zorro i mały Zorro zniszczą je. To trudne nawet dla Zorra. Jak to? Fort jest strzeżony. Niełatwo się tam dostać. Rozkazy komendanta Raimonda. Kto dostarczy informacje na temat Zorra, otrzyma 5 złotych monet. Kto powie, gdzie ukrywają się buntownicy, otrzyma 5 złotych monet. Ci, którzy zatają informacje na temat Zorra i buntowników, zostaną pozbawieni włości i skazani na śmierć. Jacy oni są podli i okrutni. Wypełniam polecenia. Pieniądz rządzi światem. Patrz na te donosy. Przyszły zaraz po wyznaczeniu nagrody za informację. To koniec buntowników. Trzeba to sprawdzić. To niekonieczne. Co? Ukażemy wszystkich. Jak długo mamy przewagę, pokonamy wszystkich. Jesteś strasznym człowiekiem. Bez sumienia. Wydajemy mnóstwo pieniędzy na nagrody. Nie możemy ich marnować. Przepraszam. Chciałbym wyjaśnić sytuację pojmanych buntowników. Słucham. Powinni stanąć przed sądem. Nie bądź naiwny. W ten sposób zwiększy się liczba buntowników. Egzekucja odbędzie się jutro, jak planowaliśmy. Ale oto lista przypuszczalnych kryjówek buntowników. Natychmiast jest bombardować. To potwierdzone informacje? Jeśli nie pokrywają się z prawdą, ofiarą padną niewinni ludzie. To całkiem możliwe. Co? Musimy dać nauczkę tym głupcom. Ale to rozkaz. Tak. Świat jest niesprawiedliwy. Nie zgadzam się z tym co dzieje się w wojsku. Coś tu jest nie tak. Prawda Diego? Nie znam się na Waszych sprawach. Lepiej się napij. Jesteś bez troski. Biedacy. Ci młodzi ludzie zostaną jutro straceni. Nie powinienem tak mówić, ale chciałbym, żeby Zorro zniszczył armaty. Nie wolno tak nawet myśleć, sierżancie. Co by było, gdyby Zorro rzeczywiście tego dokonał? Niestety, nawet jemu to się nie uda. Przy tych działach są rozstawione straże. Zorro da sobie radę. Nie przejmujmy się więc, sierżancie. Napij się jeszcze. Powiedziałem, że to niemożliwe. Coś wam powiem. To nie są zwykłe straże. Fort jest otoczony murami. Aby się dostać do środka, trzeba wejść przez frontową bramę. Oddział dowodzony przez porucznika Gabriela strzeże działu. Nawet gdyby Zorro przeszedł przez bramę, natknąłby się na groźne psy, specjalnie wyszkolone, agresywne. Jeżeli jednak ominąłby psy, czyhają na niego inne pułapki. Pułapki? Zamaskowane doły kryjące włócznie ustawione na sztorc. Zrobisz to, prawda, Diego? Pomogę ci. Zapomnij o tym, Bernardzie, to niewykonalne. Nie. Co się stanie z Rickiem i resztą? Pozwolisz im umrzeć? Diego. Jesteś tchórzem. Lolita dostała propozycję małżeństwa? Tak. Chyba Diego powinien o tym wiedzieć. Był jej narzeczonym. No, kłopot, mieć tak piękną córkę. A to. Piękna córka i piękna żona, prawda? Tak. Gratuluję. Pewien młody mężczyzna pragnie ożenić się z Lolitą. Zakochał się w niej od pierwszego spojrzenia. Ciągle przysyła drogie prezenty. Jutro odwiedzimy jego rodziców. Lolita nie dała wiążącej odpowiedzi. Bernardzie, wiedziałem. Jedziesz tam, prawda? Pomogę ci. Zniszczę działo. Bernardzie, skłamałeś, aby mnie nie zabrać. Boisz się o mnie? Pozwól mi jechać. Będę ci potrzebny. Bernardzie, jesteś odważny. Gdyby stało mi się coś złego, zaopiekuj się moim ojcem i Marią. Co robisz? Diego. Diego. Lolita. Lolita. Nawet Zorro się nie przedostanie. Co to? Co? To Zorro, strzelajcie do niego! Udało ci się, zabiliśmy Zorro. To fałszywy Zorro. Który jest prawdziwy? Do diaska! Na co czekacie? Strzelać do wszystkich. Czekajcie tu. Zorro może tędy przyjść. Fałszywy. Do diabła. Przeklęty Zorro. Macie go? Wszyscy fałszywi. Nie można się dostać do fortu. Biedny Zorro zostanie podziurawiony jak sito. Chcę uwolnić buntowników i pewnie dostać się do armat. Działa! Zorro zniszczy moje działa. Diego, nie daj się zabić. Zorro jest nieśmiertelny. Wszystko w porządku? Tak jest. Sierżancie, co się dzieje na zewnątrz? Zorro się pokazał. Róbcie co do was należy. Ani kroku, bo podrzżne mu gardło. Rzućcie broń. Róbcie co każę. Otwórzcie drzwi, otwierajcie do licha. Uciekajcie, a ty? Muszę coś załatwić. Nie pozwolę mu ich zniszczyć. Jesteś lekki? Nie wpadniesz do pułapek. Biegnij. Świetnie Dobrze, teraz mi się uda Nie tylko doły? Jak się wydostałeś z więzienia? Zorro nas wypuścił. Rzućcie broń. Szczęście odwróciło się od ciebie, Gabrieli. Co z nimi zrobimy? Zabijmy ich. Nie zabijajcie. Zorro pomógł wam nie po to, żebyście mordowali. Oni tylko wypełniają polecenia Rajmonda. Nie zabijajcie ich. Mały Zorro. Zorro, nie daj się zabić. Czekałem na ciebie. Wreszcie jesteś. Nadszedł twój kres. Zorro. Zaraz nadbiegną żołnierze. Muszę się śpieszyć. Do licha. Niewiele brakowało. Już świta. Mam mało czasu. Co to? No co? Działa? No nie, tyle za nie zapłaciłem. Może to i lepiej. Zorro. Zorro. jesteś tu. Musiałem przyjechać. Nie grzeczny chłopiec. Zorro. Bernardzie, Jego. Jak długo chcecie spać? Już południe. Wstawajcie szybko. Pozwól jeszcze spać. Myślałem, że masz spotkanie z narzeczonym. Nie chcę wychodzić za mąż. Odmówiłam mu. Naprawdę? Ranisz mu serce. Jesteś za młoda na małżeństwo, prawda? Tak. A teraz wstawać, no i stało się. Zorro jest ścigany listem gończym, mały Zorro też. Sprawki kapitala wyjdą na jaw, a on sam poniesie karę. Jaką? Zobaczycie! Z jak zuchwałość! Był to film z serii Zorro, wersja polska Studio Publishing. 在。